Siemano, z tej strony Tv Fyfon, wasz ulubiony youtuber. No i moi drodzy widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie po dość długiej przerwie, gdyż aż 3-tygodniowej na moim kanale. No i cóż, dużo rzeczy się zadziało. Już minął pierwszy tydzień wakacji. Powiem szczerze, dość fajnie. Człowiek mógł sobie odpocząć od tego zgiełku szkolnego. W ogóle napiszcie w komentarzach, jak spędziliście ten wolny czas i co planujecie na resztę wakacji, gdyż jeszcze przed nami całe 2 miesiące, lipiec i sierpień. Miejmy nadzieję, że pogoda dopisze i że będzie fajna zabawa. No ale cóż, przejdziemy już teraz do tematu naszego dzisiejszego odcinka, którym jest budowanie. Tak, gdyż ostatnio jakby na popularności zyskała pewna seria filmików. No i będziemy z tej pewnej serii filmików budować postać, tak. To dość znaczącą postać, gdyż to będzie jakby Titan TV Man ze Skibidi Toilet. Tak, moi drodzy widzowie. Jak zresztą możecie się zorientować po ostatnich moich tutaj ankietach na kategorii społeczności na moim kanale, to ostatnio właśnie zacząłem jakby zgłębiać temat właśnie tej serii, tych filmików i powiem szczerze, jest dość specyficzny, ale no cóż, dla Was postanowiłem tutaj go zgłębiać i wybudować właśnie jedną z najbardziej znaczących postaci, która uratuje całe to uniwersum. Najprawdopodobniej zobaczymy w najbliższych odcinkach właśnie tego gostka. No ale cóż, przejdźmy już tutaj do budowy. No więc tak, mamy tutaj czarny beton, czyli ogólnie TV Man jest ogólnie praktycznie cały czarny. Jeszcze tak w niektórych miejscach jest taki nawet jasno-szary, ale nie wiem, zobaczę, jak to tutaj nam wyjdzie. Najprawdopodobniej jasno-szare zrobimy mu nogi, a płaszcz będzie jakby jego taki cały czarny. No cóż, fioletowy, tutaj fioletowe szkiełko weźmiemy oczywiście, bo on będzie potrzebował na to takie swoje światełko na klatce piersiowej, charakterystyczne. Fioletowy beton, no on tam miał też fragmenty fioletowe, wiadomo, i biały na ekran. Oczywiście on też czasami jakby ten jego ekran robił się czerwony, tak? Bo jak on właśnie używał tej takiej broni, by hipnotyzować te toilety i jakby to była taka jego najpotężniejsza broń w zasadzie.
Jak nie jedyna. Chociaż, no nie wiem, może czegoś nie wiemy jeszcze. Może czegoś jeszcze nie pokazali w tym odcinku. W tej całej serii. Ale dobra, zaczynamy. Tak, zaczniemy tutaj od nóg. Zrobię mu takie buciki może. Tak, to będą buty. Planuję, żeby jego nogi miały szerokość 3 kratek. Tutaj zrobię tak, tutaj odstęp 2 kratek i kolejne. I teraz robimy tak, ops, do przodu. No, mamy już zbudowane buciki. Teraz budujemy tutaj wyżej to trochę. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. No. I mamy już tutaj pierwszą część za nami. Teraz będziemy musieli zbudować spodnie. Spodnie będą... Właściwie muszę zobaczyć, w sensie określić, jakie wysokie muszę mu te nogi zbudować. Najprawdopodobniej zrobię, nie wiem, na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, zaraz sprawdzę, jak to będzie wyglądać. Nie, wyżej, może 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nie wiem, czy nie będą za wysokie teraz. Sprawdzę. Tak, jednak trochę za wysokie, więc zmniejszymy może do 15, czyli raz, 2, 3, 4, 5 musimy zburzyć bloków. No i chyba to będzie w sam raz, moi drodzy widzowie. Chyba to będzie w sam raz, ewentualnie. Mogę trochę podwyższyć. No ale cóż, od razu tutaj się zajmiemy tą jedną nogą, tutaj od razu do góry zaczniemy to budować. Tutaj kolejny z tej strony też zaczniemy. Maj. No i tutaj oczywiście nie wiem, czy jest to sens w ogóle wypełniać w środku, więc po prostu to, o kurde, obudujemy. Dobra. Już się powoli noc zaczyna robić, więc będę musiał się za chwilę przespać albo zrobić time set day. Ale zazwyczaj jak robię time set day, to mi po jakimś czasie się włącza deszcz i nie znika i on się co dzień pojawia i to jest troszeczkę wnerwiające. Dlatego postanowiłem to się po prostu po ludzku przespać. Dobra. Weźmiemy sobie Bed? Nie, jestem na... Kurde, ja przecież polski dubbing mam tutaj. <clears throat> Przepraszam. My po prostu piszemy sobie łóżko. Tak. O, idealnie fioletowe. Pod TV Mana i pode mnie. Haha. I też ja też mam fioletowy motyw, jak tutaj widzicie na skinie. W ogóle fioletowy to fajny kolor według mnie. Nie wiem, jak wy myślicie, napiszcie w komentarzach, co myślicie właśnie o fioletowym kolorze. Dobra. Dobra, budujemy tutaj dalej nogi. No i cóż, jak tutaj zbudujemy do końca, to najprawdopodobniej zajmiemy się jego korpusem, tak, czyli jego tułowiem. Tak po ludzku. Kurczę, blade. Czemu moja postać musi tak spadać? A, nieważne. Udzielił mi się wakacyjny nastrój. Ajajajajaj. No cóż. W ogóle nagrywam ten odcinek w ostatni dzień czerwca, czyli 30. Powiem tyle. No zaczyna się w ogóle taki nowy etap, gdyż czerwiec zawsze jest taki, czy się bym porównał ogólnie całe wakacje do dni tygodnia. O, takich, że czerwiec to jest taki piątek, że co prawda właśnie jest w nim tak dużo roboty, prawda, tak pod koniec zazwyczaj w szkole dają. Dobra, podwyższę to jeszcze o dwa bloki. Jednak. Dobra. Dają takie, no, najczęściej właśnie najwięcej roboty jest pod koniec roku szkolnego, a potem końcówka czerwca jest jak piątek wieczorem. Zaczyna się weekend i wolne i można wreszcie odpocząć, ale dopiero się człowiek jakby w ten odpoczynek dopiero włącza. Czy włącza. Jejku, nie wiem jak się to nie wiem jak się to wymawia. A lipiec to jest taka sobota, czyli najfajniejszy okres, a potem następuje sierpień, niedziela. No zazwyczaj sierpień jak się zaczyna, to ogólnie już masz taką, w sensie ja ogólnie mam takie wrażenie, jakby się zaczął, no, już takie mam wrażenie, że kurde, że już za te 31 dni się zacznie wrzesień. No i że będzie znowu od nowa to wszystko. Ale no cóż, no takie jest moje spostrzeżenie. A wiadomo, wrzesień to taki poniedziałek niefajny. Ale dobra, nie mówimy teraz o wrześniu, są wakacje przecież. Dobra. Ale kontynuując, teraz budujemy jego korpus. I nie wiem, jaki on ma być wysoki. Najprawdopodobniej będzie trochę niższy od jego nóg.
Jak nogi mają 18, to może tutaj będzie tułów miał 10 lub 12, nie wiem. Zaraz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Zobaczę, jak z dziesiątką wygląda. Mi się wydaje, że trochę za nisko, ale najwyżej później podwyższę to trochę. No faktycznie muszę to trochę podwyższyć. Albo moi drodzy widzowie, jednak robię jednak tak. Zrobię jednak coś takiego. Wiem, że tutaj dobudowywałem specjalnie te dwa bloki, ale jednak teraz jak zacząłem to patrzeć z tej perspektywy, to trochę tak, no cóż, postanowiłem jednak to trochę zmienić tutaj. Ogólnie zaraz jak tutaj ten korpus zacznę tutaj modernizować, to zrobię, nie wiem, krótkiego stopa w sensie w nagrywaniu, żeby tutaj filmik tak długo nie trwał. Tylko sprawdzę, jak to wysoko będzie tutaj. Oj, jak to wysoko będzie to już wygląda. No powiem szczerze, wygląda trochę lepiej. Tak, lepiej wygląda, o wiele lepiej. Dobra, jeszcze tutaj dobuduję na górze. Yes, maybe będzie ok. Tak, mi się wydaje, że to ok będzie. No cóż, to widzimy się za momencik, kiedy już tutaj będę dekorować nasz korpus, w sensie korpus TV-mana. Dobrze, moi drodzy widzowie, tułów tutaj już skończyłem, ale teraz będziemy go właśnie udekorowywać. No i cóż, mam plan, żeby tutaj to światełko, ta obudówka była tutaj gdzieś na tym poziomie. O ile jeszcze nie jest to wyżej, zaraz sprawdzę na moim... To on ma to tak tuż, jednak tak, jednak to ma wyżej. To on tutaj będzie to miał, w tym miejscu. To będzie obudowane tak, tak, tak. Tutaj wewnątrz dam światełka, wezmę tutaj latarnię. Albo zamiast latarni wezmę glowstone, czyli zaraz, jasnogłaz to chyba był po polsku, tak, jasnogłaz. Okej. Dajemy tutaj ten jasnogłaz i dajemy... Czy to wygląda dobrze? Maybe, but jednak mam plan to udekorować jednak chyba latarniami jednak. Zobaczymy, jak z latarniami będzie wyglądało, widzowie.
Powiem szczerze... Ehehehe. No cóż, chyba jednak nie. Chyba to jednak trochę zły pomysł, ale nie wiem, ale może zostawmy jak na razie tak. Jak na razie możemy tutaj zostawić. Teraz czas zrobić jego płaszcz, gdyż on miał taki tutaj płaszcz. On będzie mu sięgał dotąd i damy po prostu mu tutaj do jego ramion, o, coś takiego damy, o. I to jakby on będzie miał ogólnie, ups, tutaj, ogólnie na całym jego, o, coś takiego tutaj dam. I nie wiem, czy nie dać mu tego kawałek z przodu, ale nie wiem, nieważne, czy to tak? Dobra, niech tak będzie. O, w ogóle Wandering Trader się tu pojawił. No, panie wędrowco, co pan tutaj ma? Gunwo, niestety. <laughs> Przepraszam, moi drodzy widzowie, ale po prostu te oferty tych Wandering Traderów są takie... Ach. Kurde, za 4 szmaragdy co on tam miał? Za 4 szmaragdy miał... Tą slimebola miał za 4 szmaragdy, no. Moi drodzy widzowie, no powiedzcie, to jest chyba, nie wiem, tragedia. Dobra. Zawsze w ogóle jak buduję coś czarnymi blokami, to mi się to trudno buduje, bo tutaj jest jakby problem, że te czarne bloki po prostu mi słabo widać po prostu. No i zaraz. No i właśnie coś takiego jest, że jest po prostu widać tylko kontur, taki delikatny. I trzeba, większość to po prostu na wyczucie się je stawia, te bloki. Ajajaj. Już się znowu druga noc zrobiła. Widzicie, moi drodzy widzowie, to jestem taki bob budowniczy. Pracuję tutaj dniami i nocami nad taką przepiękną budowlą. Dobra. Łops! Spadłem w dół. Jeszcze planuję może tutaj zbudować tego Titan Speakermana, gdyż oni się tam będą bić najprawdopodobniej w następnym odcinku ze sobą. W sensie mam na myśli Titan Speakermana zainfekowanego przez właśnie małego Skibidi Toilet.
No powiem szczerze, zapowiada się nieźle, ale mam nadzieję, że żaden z tych dwóch bohaterów nie zginie jednak, bo pamiętajcie, że Titan Speakerman, w sensie ten Tytan Głośnik, był dobry, był wcześniej dobry i fajnie jakby służył sprawie. No. I ogólnie, więc mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnego, że ani TV Man, ani Speakerman nie zginie i mam nadzieję, że Speakermana uleczą jakoś, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie, co tam ten twórca wymyśli. No dobra, no jak na razie coś takiego jest. Teraz przyszedł czas na łepetynę, czyli na, nie wiem, monitor czy cokolwiek zaraz. Muszę jeszcze tutaj, moi drodzy, sprawdzić, jak to dokładnie wyglądało u niego. Dobra, moi drodzy widzowie, już mniej więcej wiem teraz, jak to zrobić. Właśnie się przespałem z tą myślą i powiem szczerze, nabrałem tutaj takiego plana, jak to zbudować. Zrobię tutaj ten monitor coś w takim stylu. On będzie tak gdzieś proporcjonalnie coś takiego planuję, żeby to było. Chociaż nie wiem, czy to... Tak, coś takiego będzie. No. I powinno być całkiem git. Jeszcze później mu oczywiście ręce dorobię naturalnie. Zrobię tutaj jego ekran oczywiście. Taki właśnie w białej wełnie. Zobaczymy, czy to tam dobrze wyszło. Nie no, chyba ogólnie jest ok, ale obniżę mu o jeden blok jednak ten ekran, bo on miał taki właśnie bardzo, taki bardzo prostokątny. Tak, o, teraz już wygląda dobrze. Dokładnie. Czas mu rączki dorobić. Nadszedł czas mu dorobić rączki. O, coś takiego. Będą też tutaj miały czarny rękaw, ale jakby ogólnie będą trochę jakby ich wykończenie jakby dłoni samej będzie szare, takie właśnie ciemnoszare jak w przypadku spodni naszego bohatera.
Zaraz, czy ja mu tych rąk nie robię przypadkiem za krótkich teraz? Zaraz, zobaczę, bo ogólnie zawsze jak coś buduję w Minecrafcie, to zazwyczaj robię to metodą prób i błędów, czyli że na przykład jak właśnie widzę, że coś takiego źle wychodzi, się po prostu buduję i sprawdzam, jak to wyjdzie. Na przykład, o, ręka wyszła trochę, jakby to powiedzieć, kurczę. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem trochę za szeroka ta ręka jest trochę. Chyba jednak. Muszę ją tutaj roztentegować. Teraz lepiej to trochę wygląda. Tak, lepiej to wygląda teraz. Tutaj dobuduję naturalnie. O. O, tak. Naturalnie tak dobuduję. Zrobię jego rękawice. O. O, coś takiego. No i zrobię podobnie tak z drugiej strony, tak samo zrobię. I bierzemy się zaraz za te rzeczy jakby z tyłu. W sensie te takie, bo mu z tyłu wystawały takie kolce i na rękach też mu wystawały kolce. Swoją drogą bardzo fajnie to wyglądało według mnie. Zaraz zobaczymy, przerzucimy, jak skończymy tutaj budować timeset na noc. I zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Ale no cóż. Właśnie, a propos tego ekranu, będę musiał go tutaj trochę dobudować, tak? Bo on miał w taki sposób zbudowany. O. I tutaj coś takiego było. Ops, nine, nine, nine. O. Tak. Dobra. Teraz to trochę lepiej wygląda, ale jeszcze nie jest skończone naturalnie. Jeszcze będzie potrzebował tutaj na rękach takich kolców. O. Tak. Z drugiej strony tak samo zaraz. Która to kratka jest? Zobaczę na wysokość. F3. To jest minus 37.
Czyli zaraz, zaraz zobaczę. Minus 37, gdzie to jest? To jest minus 39, minus 40, minus 37, czyli tuż tak pode mną wręcz. Zaraz postawię tutaj. To jest minus 30, minus, tak, tu, o, dokładnie, minus 37. No i robimy dalej. Taki. Nie. O, tak. No i teraz robimy mu te tylnie kolce, które mu wystawały tutaj tak też jakby zza rąk. Coś takiego. Dobra, też muszę je jakoś dopracować. O. Coś takiego. Coś takiego. O. I może... Nie wiem, moi drodzy widzowie. Jeszcze muszę nad tym pomyśleć. Dobrze, moi drodzy widzowie. Po chwili namysłu dowiedziałem się, że w sensie tutaj te cośki to będą w kolorze fioletowym jednak tutaj. I one będą tak na ukos. O, coś takiego to będzie. I tutaj i z tym robimy tak samo. O. Tylko czy to nie będzie za blisko siebie i czy to nie będzie źle wyglądać właśnie. Najprawdopodobniej zrobię... No, może coś takiego zrobię. O. I tutaj zrobię tak. No nie wiem, moi drodzy. Coś, jakaś, nie wiem, błędna... Trochę błędny ten. Albo zrobię, że ten będzie nachylony. Ten będzie szedł do góry. Jeszcze trzeci. Właśnie trzeci będzie tutaj. Tak. O. Jejku, no problematyczne to trochę jest. To jest... Będę to chyba musiał inaczej zrobić jednak. W ogóle nie wiem czy... Bo one się świeciły na fioletowo, ale ogólnie to one były ciemnoszare właśnie. W sensie kolor miały... Ogólnie obudowy były... W obudowie były takie ciemnoszare, ale się świeciły na... Kurde, wyrzuciłem to z łapki. Fioletowo. Najprawdopodobniej zrobię tak, że one może będą się...
A nie wiem już, nie wiem już. Może zrobię, że to... Przepraszam, będzie to tak. To będzie jakoś tak. O, chyba już wiem, dobra. To będzie tak. Tutaj zrobię to w taki sposób też. Tylko tutaj trochę wyżej. No i tutaj już zrobimy normalny kolec, którego nie będzie tak widać, bo on będzie za monitorem, ale coś takiego to będzie. Coś takiego. O. W sensie za ekranem, co ja gadam, za jakim monitorem? O, Fyfon. Coś takiego? Nie wiem. Nie. A nie! No tak, no przecież. Tutaj to niżej będzie, tak. Dobra, tak. I tutaj dopiero robimy tak. No. I gites. Dobra, teraz robimy to tak. O. Zobaczymy, jak to się prezentuje ostatecznie. Dokładnie, tak, moi drodzy widzowie. Tak się to prezentuje. Nie, jeszcze jednak to muszę trochę przedłużyć jednak, bo to mu sięgało niżej. O. Tak. No to tak się to prezentuje. W każdym razie powiem tyle. No cóż. No było trochę roboty z tym. Trochę się tutaj namęczyliśmy. Ale w sensie ja się namęczyłem, ale jakby, no, patrzyliście na moje wysiłki. W ogóle patrzcie, jak to fajnie wygląda jednak. Jednak to był dobry pomysł, moi drodzy. Jednak to był dobry pomysł. No cóż, no to ogólnie to już chyba na tyle w tym odcinku. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym też zbudował Tytan TV-mana. A poza tym zapraszam na mój drugi, nowo utworzony kanał na YouTubie, dotyczący tematyki burz. Więc jak ktoś się interesuje zjawiskami pogodowymi i burzami, to link do tego nowego kanału macie w opisie. Poza tym mam go też w polecanych, więc no z chęcią, jak chcecie, to możecie wpadnąć. A to już jest na tyle w tym odcinku. Na razie i cześć! Puu!